Data pierwszej rejestracji 20 października 2020 roku. Dzisiejsza data 16 kwietnia, a więc samochód ma pół roku i przejechał już 14 tysięcy kilometrów. Odpalmy więc może silnik, sprawdźmy, czy wyświetlają się jakieś błędy. Z tego co widzę, proszę dolać płynu do spryskiwaczy i to wszystko, innych błędów nie ma. Otwórzmy więc maskę i w tym momencie chciałbym się z Wami przywitać. Dzień dobry i od razu dziękuję za Waszą spostrzegawczość i komentarze, które dotyczyły Audi Q3 F3, który został mianowany przeze mnie idealnym emerytwagenem. Podczas prezentacji silnika zauważyliście, że dookoła korka wlewu oleju coś lata, jakieś śrubki, nakrętki. Przyjrzałem się i patrzę, faktycznie coś tam jest. Myślę, podejdę do samochodu i sprawdzę. Podnoszę maskę i analizuję. Nakrętki w tym miejscu wszystkie są. Tutaj również nic się nie odkręciło, tak więc myślę, skąd mogło coś odpaść. Ale jeszcze momencik, sprawdźmy może, jak wyglądają te nakrętki, śrubki. Jakież było moje zdziwienie, gdy okazało się, że to wcale nie są części metalowe, to jest po prostu jakiś pokruszony, rozwalony przewód, kabel. Część fragmentów zamieszkała sobie tutaj, dookoła korka wlewu oleju, część pewnie gdzieś wypadła. I rozpocząłem analizę, który to przewód jest winowajcą. Wystarczyła tylko chwila i rzucił mi się w oczy ten gagatek. On powinien być najprawdopodobniej tutaj gdzieś zakleszczony. Powinien iść najprawdopodobniej do tego miejsca. Jeżeli znacie się na tych silnikach, dajcie znać, za co jest odpowiedzialny ten przewód i faktycznie, czy mam rację, czy to ten fragment odpadł. Przyjrzałem się temu jeszcze dokładniej i wiecie co? Ten nieszczęsny przewód uwolnił się chyba stąd, gdyż widzę, że jest tutaj jakieś puste miejsce. On wygląda podobnie do tych dwóch, które idą w tym miejscu. No i tak to by wyglądało, że w tym miejscu znalazły się jego fragmenty. Tak więc być może chodzi o to miejsce, a nie o to. Ale jaja, znalazłem jeszcze jedną część. Jak więc widzicie, brak jednego z komponentów pod maską nie sprawia, że w tym samochodzie wyświetla się jakiś błąd. Nie. Według komputera pokładowego tu wszystko jest cacy. Audi, przewaga dzięki technice, ale to nie wszystko. W tym momencie chciałbym się odnieść do filmu, który nagrałem z tym samochodem, o 10 powodach, dlaczego to jest emerytwagen. Pojawiły się oczywiście komentarze potwierdzające tę regułę, że kolejne modele grupy Volkswagena są coraz gorsze, coraz bardziej plastikowe, ale trafiły się również komentarze, które stwierdziły, że ja jestem chyba jakiś nienormalny. Przytoczę Wam dwa z nich, które powinniście usłyszeć. Radosław B. napisał: wyjątkowo głupi i obraźliwy komentarz, nie mający nic wspólnego z rzetelną oceną samochodu.
Rzetelna ocena i pełna recenzja pojawiła się, tak jak mówiłem już wcześniej, wtedy gdy testowałem wersję 45 tfsi. Odcinek z tym samochodem dotyczył jedynie 10 powodów, dlaczego to jest emeryt wagen. Nie będę komentował takiego szamba, ponieważ szkoda na to czasu. Jak widzicie, napisał i to nie jedno zdanie, tak więc troszeczkę czasu stracił. Jak się nie podobają fotele, to sobie zmień na S-Line. Czyli co, mam podjechać do salonu Audi i powiedzieć, słuchajcie, fotele są niewygodne, wymieńcie mi na S-Line. No przecież tak to nie działa i tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku z tą furką, to są rzeczy, które niekoniecznie są minusami, gdyż najprawdopodobniej są dostępne lepsze fotele. Pech w tym, jeżeli traficie na coś takiego, to wtedy współczuję. To samo dotyczy otwierania bagażnika i silnika. Czyli co, tutaj ponownie mam podjechać do salonu Audi i spytać o inny bagażnik i inny silnik? To są rzeczy dostępne do wyboru na etapie konfiguracji. W trakcie życia samochodu tych rzeczy już się nie zmienia. W RS masz 400 koni i inną kulturę. No nie wątpię, chciałbym się przejechać RS-ką, porównać ją do standardowej Q3 i zobaczyć, czy jest faktycznie dużo lepsza, czy jest to po prostu droższy i mocniejszy Emerytwagen. Ale cóż, jak się ma taką facjatę, to chyba z tego powodu kręci się takie durne filmiki i klepie różne złośliwości. No cóż, ja myślałem, że pójdę na modela, ale jeśli tak mówisz, no to chyba będę kontynuował nagrywanie złośliwych filmików na YouTubie. Życzę zdrowia, bo to nigdy nie jest dane na stałe, a jak ci coś pier w kręgosłupie, to będziesz chodzić jak 70-latek, tylko o 25 lat młodszy. I zobaczysz, jaka to jest różnica wsiadać do takiego segmentu samochodów w stosunku do go-kartów z tyłkiem na wysokości 25 cm nad ziemią. Słuchajcie, 10 powodów, dlaczego to jest Emerytwagen. Pierwszy powód był taki, że ten samochód jest właśnie wysoki. I to nie była wada. Więc jeżeli ktoś w komentarzu sugeruje, że mi pierdyknie kręgosłup i ja wtedy to docenię, ja to już w tym filmie doceniłem, że to jest zaleta dla osób, które mają problemy z kręgosłupem. Tak więc oglądanie ze zrozumieniem się kłania. Przejdźmy teraz do drugiego komentarza, który jest równie ciekawy. Florian Kamiński napisał: a więc jestem emerytem. No właśnie, na komentarz od emeryta czekałem. Oraz właścicielem takiego samochodu Audi Q3, mam go 7 lat. Nie da się mieć takiego samochodu Audi Q3 F3 przez 7 lat. To auto wyszło, z tego co wiem, w 2018 roku, więc maksymalnie może być 3-letnie, a nawet i nie 2,5-roczne, coś takiego. W wersji 2.0 TDI i cieszę się komfortem bezawaryjnej jazdy po całej Europie i nie tylko, oraz ekonomicznej.
No cóż, wspominałem o ekonomii tego samochodu, spalanie całkiem inne niż w Audi A3. No chyba że to chodzi o ten pokruszony przewód, no to wtedy wybaczmy, coś nie halo z tym egzemplarzem akurat. Ponieważ mam na to dużo czasu, rozumiem, że pan jako młody, bogaty bloger o światowym zasięgu i zapewne właściciel Maybacha, wolałbym raczej Rolls-Royce'a, szydzi z tak prostackich pojazdów, lecz w moim takie wady nie występują. Dziwny egzemplarz. Pozdrawiam dziadzia i życzę dożyć emerytury. Słuchajcie, jeżeli ja powiedziałem, że ten samochód jest idealny emeryt wagen i emeryt mi odpisuje, że ma taki samochód i jest z niego zadowolony, to ja trafiłem po prostu tym filmem w dziesiątkę. Bo jeżeli auto jest stworzone dla emeryta, to nie ma szans, że ten emeryt znajdzie jakąś wadę w tym samochodzie, tak więc ten komentarz jest potwierdzeniem mojej racji. Jeśli chodzi o wady, które nie występują w Audi mojego widza, no już pomijając fakt, że to jest Q3 poprzedniej generacji, tam być może troszeczkę rzeczy było innych, no ale tak przyznajcie, jeżeli tutaj są pseudo końcówki układu wydechowego, to tam te wady nie występują, tam są faktyczne końcówki. Jeżeli tutaj nie ma przycisku do tego nieszczęsnego podłokietnika, to tam jest przycisk, no bez przesady. Wróćmy jeszcze na moment pod maskę. Chciałem zobaczyć, jak to powinno wyglądać, gdy jest sprawny, gdy wszystkie kable i przewody są na swoim miejscu, ale wiecie co? Wygląda na to, że 35 TDI w 2021 roku różni się od 35 TDI z roku 2020. Tak więc wygląda na to, że Audi nauczyło się na swoich błędach i konstruuje tą jednostkę w troszeczkę inny sposób. Dziękuję, dobranoc.